Serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. Dzisiaj z serii Pitu Pitu chciałem pokazać taki piękny park, Park Paulinum przy Pałacu Paulinum w Jeleniej Górze. Jest to teren bardzo ciekawy, z pięknymi formacjami skalnymi, z pięknymi nasadzeniami. Również znajduje się tutaj Grota Betlejemska, którą również Wam pokażę. I zapraszam wszystkich tutaj do zwiedzenia tego terenu, bo nasze tereny tutaj w Jeleniej Górze warte są odwiedzenia, do zobaczenia, co tutaj jest ciekawego. Są wszelkiego rodzaju ciekawe zabytki. No i tutaj naprawdę wiele rzeczy można ciekawych odkryć. To zapraszam na film. I po tych schodkach musimy dostać się na górę, więc zaczynamy wędrówkę i lecimy do góry. No, to idziemy teraz do góry już. Szkoda, że nie wziąłem gimbala, to ten obraz troszeczkę będzie taki bardzo niestabilny. Tutaj dużo było schodków, no część już jest gdzieś się podziała, zlikwidowana, nie ma, znikła. No idziemy powolutku do góry. No tereny są bardzo piękne tutaj. Ptaszki śpiewają, wiosna, marzec. No tutaj po schodkach się schodziło, ale widzę, że już bokiem jest ta ścieżka zrobiona. No i już jesteśmy przy tej grocie. Przy tej grocie. O, ciekawe bardzo miejsce zrobione w skale. A na górze był taki punkt widokowy. Wyżej. Może tam uda mi się dotrzeć. No to też zobaczcie, jak ta skała jest tutaj wpięta. Przepraszam, trochę się zasapałem, bo to wszędzie pod górkę. Wiek już nie taki. No i tu kiedyś, pamiętam, można było spokojnie wejść do tej takiej kapliczki. No teraz już są drzwi założone. Świeczuszki się palą, obraz jest, witrażyk również się zachował. Także taka grota naturalna jest wykorzystana. To jest Grota Betlejemska. Tak się nazywa. Ma swój urok, ma swój klimat.
To właśnie jest też również grota niedaleko jednostki wojskowej na plac, na takim parku Pałacu Paulinum. No to udajemy się teraz dalej. Zobaczymy, jak ten teren wokoło wygląda stąd. Piękny jest widok na Karkonosze. Śnieżka jest po lewej stronie, czyli Śnieżka będzie w tamtym kierunku. Pogoda dzisiaj nam sprzyja pięknie. Widoki są wspaniałe na co najmniej 30 km. To ja się wspinam dalej, szukam tego punktu widokowego. No i udajemy się jeszcze wyżej. No, zadycha mnie już bierze, czyli kondycha coraz słabsza. Park jest bardzo ładny, dosyć dużym obszarem jest tutaj, zajmuje teren. I tutaj jesteśmy na tym punkcie widokowym. Troszeczkę te drzewka już zarosły, bo było widać pięknie stąd Karkonosze. Ale tam jeszcze niżej zejdziemy, to będzie, zobaczymy może tą grotę od góry. No i dochodzimy tutaj do właśnie tej groty, do tej kapliczki od tyłu. Tutaj, gdzie był ten witraż. Widać, że ten witraż jest tutaj, to okienko tam przykryte do połowy liśćmi. Liście zasypały z drzew. No faktycznie cegiełki porobione, no to wszystko przygotowane było, barierka. No tak to właśnie wygląda od tyłu ta grota betlejemska. I udajemy się w kierunku Pałacu Paulinum. Pałac Zamek Paulinum, który kiedyś podlegał pod jednostkę wojskową. I tutaj znajdowało się kasyno oficerskie. Piękny obiekt, który obecnie jest w rękach prywatnych. No i jest odświeżony, odrestaurowany. Pełni swoją funkcję gastronomiczno-hotelową. Jest na czym naprawdę oko zawiesić. Park jest bardzo cudny tutaj dookoła. Polecam każdemu zobaczyć, zwiedzić.
No i zbliżamy się do tego obiektu, który jest bardzo pięknie odrestaurowany. Dużo ptaków tutaj jest. Tak wygląda on z zewnątrz. Może kiedyś pokażę, jak wygląda w środku. W parku jest bardzo dużo ścieżek. Można pospacerować, schodki kamienne, wszelkiego rodzaju takie miejsca, gdzie kiedyś były ławeczki, można było sobie wypocząć. No i wszędzie możemy spotkać piękne formacje skalne obrośnięte drzewami. Dużo mamy tutaj buków, świerków, także naprawdę polecam to miejsce. Ten cudowny park przylega właśnie do Pałacu Paulinum. No i tutaj pokażemy z zewnątrz tylko ten obiekt, nie będziemy wchodzić do środka. Pięknie jest zagospodarowany, odrestaurowany. Naprawdę jest na czym oko zawiesić, oko nacieszyć. No i to piękne, piękne jest to, że to się akurat nie zmarnowało. Obiekt odnowiony, pięknie wygląda. Widać oranżerie zewnętrzne, oszklone. No, jest bardzo piękne to miejsce. Polecam, polecam, polecam. I tutaj jeszcze pokażę z tej strony obiektu. Też jest taki punkt widokowy. Akurat pod słoneczko, godzina prawie 12 w południe i piękny jest widok tam na Śnieżkę stąd. Z tym, że teraz słońce bardzo tutaj przeszkadza, żeby to elegancko sfilmować. A tutaj pod nami jeszcze jest taka obwodnica, trochę szumu, szumią samochody, no ale mimo wszystko park, który tutaj się znajduje, godny polecenia.